A już teraz podsumujemy sobie tę trzydniową wizytę pre- prezydenta Wolodymyra Zełenskiego na zachodzie Europy, no i też na północy Europy, bo tak chyba możemy powiedzieć o Wielkiej Brytanii, na, na północnym zachodzie, dobrze, taki kompromis. I nie ma chyba od tego lepszej osoby w naszej stacji niż nasza korespondentka prosto z Londynu, Agnieszka O'Connor. Właśnie teraz już się z nią łączymy. Dzień dobry, Agnieszko.
Dzień dobry, Pawle, dzień dobry Państwu. Witam serdecznie.
Agnieszko, może tak najpierw ogólnie. Najpierw Londyn, później Paryż i na koniec Bruksela. Co wiemy już po tym spotkaniu? Jakie miał cele prezydent przed tymi spotkaniami, a co było później? A na koniec naszej rozmowy przejdziemy sobie szczegółowo do Londynu.
Dobrze, nie ma sprawy. No więc jeżeli chodzi o e, zarówno Wielką Brytanię, Londyn, Paryż, Brukselę, e, to tutaj e, na pewno celem, e, takim ogólnym celem wizyty było no przede wszystkim wsparcie dla, dla Ukrainy. Podkre- wszystko też po troszku, podkreślenie wartości, podkreślenie jedności Europy, podkreślenie tego, że Ukraina to Europa. Też wywieranie wpływu, wywarcie wpływu większego na to, żeby na szybsze wejście Ukrainy do Unii Europejskiej, ale motywowanie też społeczeństw oczywiście europejskich do tego, żeby nadal popierały i wspierały Ukrainę. No jest to naprawdę taka ogromna misja dyplomatyczna, która przecież realizowana jest też w takich trzech najważniejszych krajach, jeżeli chodzi właśnie o wsparcie dla, dla Ukrainy. No i najważniejszym celem jest to wsparcie dla Ukrainy. Zełenski dobrze wie, że to wsparcie nie będzie, nie będzie trwało dwa miesiące, trzy miesiące, ale będzie naprawdę miało bardzo, no jest to długoterminowe wsparcie i to, co robi w tym momencie Zełenski, będzie miało ogromne konsekwencje dla długoterminowej przyszłości jego kraju. Także to na pewno jest takim, oprócz, to jest taki cel dyplomatyczny tych, tych wizyt, natomiast bardzo ważnym celem jest również pozyskiwanie broni i pozyskiwanie samolotów myśliwskich właśnie dla, dla Ukrainy. I tutaj właśnie The Times świetnie to określił w swoim artykule. Napisał, że Zełenski visit is all about fighter jets, czyli że wizyta Zełenskiego, w wizycie Zełenskiego chodzi przede wszystkim o pozyskanie samolotów myśliwskich. No i faktycznie to mogliśmy zobaczyć to podczas wszystkich rozmów, zarówno w Wielkiej Brytanii, ale też w Paryżu, w Brukseli, że ten nacisk był bardzo, bardzo duży na przekonywanie przywódców krajów do tego, żeby zwiększali dostawy broni, ale też żeby przekazali samoloty myśliwskie Ukrainie. W Wielkiej Brytanii widzieliśmy Premier Sunak potwierdził, że Wielka Brytania będzie teraz szkoliła zarówno piechotę morską, jak i pilotów myśliwskich. I również duża część przemówienia w parlamencie Zełenskiego służyła jako wezwanie do zapewnienia Ukrainie nowoczesnych myśliwców. Prośba ta do tej pory była odrzucana zarówno przez Wielką Brytanię, jak i Stany Zjednoczone i Europę. Wielka Brytania tłumaczyła się tym, że no, trening, szkolenie na takie myśliwce, cała inżynieria w ogóle z nią związana za, z, trwa bardzo długo. No ale też wiadomo, no, o, o, była też, jest, jest obawa o, o dalszą eskalację wojny. Także tutaj jest ta sprawa bardzo skomplikowana. Natomiast to, że Wielka Brytania będzie teraz szkoliła pilotów na samoloty myśliwskie, może sygnalizować zmianę właśnie w, w stanowisku Wielkiej Brytanii, jeżeli chodzi o kwestię dostarczania takich samolotów, i może też sygnalizować to, że Wielka Brytania, ale Ukraina przede wszystkim, będzie w lepszej pozycji, jeżeli chodzi o negocjacje ze Stanami Zjednoczonymi i o przekazanie i o przekonanie Joe Bidena na temat właśnie przekazania samolotów myśliwskich w przyszłości w Ukrainie. Także te samoloty myśliwskie, przekazanie broni to był też bardzo, bardzo ważny cel tej, tej europejskiej całej trasy.
Agnieszko, dziś Emmanuel Macron podał informację do mediów, że owszem, być może samoloty to jest coś potrzebnego Ukrainie i nie mówimy nie, ale nie mówimy tak, przynajmniej na tym etapie wojny. Zatem czy to spotkanie było owocne dla prezydenta Ukrainy, jeżeli chodzi o te negocjacje? Bo wiemy, że prezydent, to co podkreśliłaś, prezydent Wołodymyr Zełenski mówił o tym, że bez teraz przyszedł czas na samoloty. Dostaliśmy czołgi, potrzebujemy teraz samolotów i rakiet, rakiet dalekiego zasięgu, więc być może te rakiety są bliżej niż samoloty, ale no właśnie, pytanie, czy, czy tak naprawdę Wolodymyr Zełenski oprócz tego, że porozmawiał, że dostał owację, że mógł spojrzeć, oczy, stanąć oko w oko z przywódcami zachodnich państw, to czy oprócz tego jest zwycięski i wraca jako zwycięzca z tego tournée?
No właśnie z tego, co powiedział, to, to chyba tak, bo tak jak, tak jak powiedziałeś, że mimo, mimo wszystkich emocji, wdzięczności i też po prostu no, takich rozmów z liderami, właśnie był poruszany ten również trudny, trudny temat. Jeżeli chodzi o przekazania samolotów, i jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, to pojawiają się takie też nie, nie do końca jednoznaczne informacje. Z jednej strony mamy ministra do spraw obrony Ben, Ben Wallace, który potwierdził, że Wielka Brytania w tym momencie aktywnie sprawdza, czy Wielka Brytania może przekazać takie samoloty Ukrainie. Natomiast podczas konferencji w Brukseli powiedział, Ben Wallace powiedział, że Wielka Brytania jest pierwszym krajem, który te szkolenia będzie przeprowadzać dla pilotów samolotów myśliwskich, ale żadna decyzja odnośnie przekazania fizycznych samolotów nie została jeszcze podjęta i że Najważniejsze jest to, żeby rozpocząć te szkolenia pilotów i prawdopodobnie, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, to te szkolenia będą przeprowadzane z wizją zwiększania odporności Ukrainy po konflikcie, czyli tak zwany post-conflict resilience, czyli no tak, tak nazwał to, to Ben Wallace. Wykluczył wysyłanie samolotów w najbliższej przyszłości, jeżeli chodzi, powiedział, że to nie będą dni, tygodnie, miesiące, ale najważniejsze, żeby rozpocząć proces. Także no mimo tego, że nie ma żadnych oficjalnych potwierdzeń planów, to, to widać, że te rozmowy na temat myśliwców również przedłużyły się, przeszły z Wielkiej Brytanii na, na Paryż i Brukselę. Zełenski ocenia spotkanie jako pozytywne. Powiedział po wszystkich konferencjach, po spotkaniach, że wielu rzeczy nie może w tym momencie ogłosić publicznie, natomiast może potwierdzić, że potwierdził z liderami krajów, że będziemy pracować nad zwiększaniem naszych możliwości e, dla Ukrainy. No i widzimy, widzimy, widać to gołym okiem, że ta dyskusja w tym momencie toczy się wśród sojuszników, wśród krajów, które popierają Ukrainę na temat właśnie zwiększania obronności, no i być może właśnie w kwestii, w kwestii myśliwców również. Natomiast nie wiadomo kiedy. B B C tak podkreśla to, że nie jest to kwestia kiedy, nie jest to kwestia czy, ale kiedy. Także, także na pewno jest to otwarta dyskusja w tym momencie.
No tak, ale na wszystko musi przyjść czas. Tak samo się mówi o tej wojnie, że każdy, każda wojna, ale ta wojna konkretna ma swoje etapy i wszystko odbywa się w odpowiednich etapach. Przynajmniej tak to tłumaczą kraje Zachodu, jeżeli chodzi o swoje decyzje. No nic dziwnego, jakoś muszą się wytłumaczyć z tych decyzji. Natomiast z tego, co my słyszymy, no to te wszystkie działania mają miejsce zdecydowanie za późno. Rosja jest gotowa, a Ukraina cały czas szuka tej pomocy, aby przystąpić do kontrofensywy, a kontrofensywa to jest nic innego jak przejście do kolejnych ataków, ale nie są to ataki oddzielone w czasie. A jeżeli brakuje broni, jeżeli brakuje amunicji, jeżeli brakuje wykwalifikowanego personelu i ciężkiego sprzętu, no to te kontrataki raczej stają się pojedynczymi atakami, a wtedy to nie jest kontratak i nie jest skuteczne. To tyle w ramach mojego podsumowania. A teraz chciałbym, żebyś ty, Agnieszko, podsumowała tę wizytę w Londynie. Jaki był zamysł tej wizyty? Czy to był tylko cel militarny? No i kto znalazł się na liście spotkań prezydenta Ukrainy Wolodymyra Zełenskiego? Bo no już możemy zdradzić, widzieliśmy między innymi, że prezydent spotkał się z nowo panującym królem.
Tak, zdecydowanie. Spotkał się prezydent Zełenski. Jeżeli chodzi o cele wizyty, to są bardzo podobne do tych, które wymieniłam. Przede wszystkim dyplomatyczne, ale przede wszystkim też bardzo dużym celem właśnie było to pozyskiwanie broni i samolotów myśliwskich. To było naprawdę bardzo taki, no, no praktycznie esencja tego, tego, tego spotkania.
I faktycznie prezydent Zełenski spotkał się i z premierem Sunakiem, spotkał się również z żołnierzami ukraińskimi, którzy są szkoleni w Wielkiej Brytanii, spotkał się z królem, wygłosił również przemówienie w parlamencie, w parlamencie brytyjskim. Także zdecydowanie tych spotkań było, było bardzo dużo. Były one też bardzo owocne, pełne, pełne też emocji. Tutaj jeżeli chodzi o to wystąpienie w parlamencie, to naprawdę było to szczególne wydarzenie, bo ono się odbywało w takim sercu, średniowiecznym sercu brytyjskiego parlamentu. Tutaj tylko niewiele przywódców miało okazję przemawiać. Wśród nich był papież Nelson Mandela, Barack Obama. Bardzo ciekawie to przedstawił też gazeta Independent, która powiedziała, że przywódcy ci, jak papież Nelson Mandela, oni byli przywitani jako tacy wielcy mężowie stanu, natomiast Zełenski został przywitany w parlamencie brytyjskim jako gwiazda rocka. Ludzie krzyczeli, wi-, wi-, wiwatowali tak głośno, jak tylko mogli, w środku swojego dnia roboczego. Nie było czerwonych dywanów, nie było trąbek, nie było nawet siedzeń dla zgromadzonych. Wszyscy stali jak na koncercie po prostu właśnie na rocka. Tak, tak podsumował to Independent. No i Zełenski podziękował tutaj oczywiście Wielkiej Brytanii za to, że wyciągnęła dłoń, kiedy inne kraje nie wiedziały, jak jeszcze reagować na wojnę. Oczywiście wystosował też osobisty taki hołd do Borysa Johnsona. Powiedział: Borys, zjednoczyłeś innych, kiedy wydawało się to całkiem niemożliwe. No i też wręczył przewodniczącej Izbie Gmin hełm jednego z najbardziej odznaczonych ukraińskich pilotów, właśnie z apelem, który potem właśnie bardzo się odbił echem na wszystkich tutaj, we wszystkich gazetach, którym, z apelem, który mówił, że mamy wolność, dajcie nam skrzydła, aby go chronić. Później we wszystkich gazetach, wczoraj w Wielkiej Brytanii wszystkie gazety były dosłownie monotematyczne. Na wszystkich stronach pierwszych gazet był jeden tytuł. Dajcie nam skrzydła wolności, dajcie mu skrzydła wolności, wyślijcie Zełenskiemu wszystkie nasze myśli, myśliwce. Także
To były te pamiętne słowa prezydenta Ukrainy, prawda?
Zełenski też podczas tego wystąpienia, tak, dokładnie. I jeszcze też bardzo w, w taki sposób zażartował, żeby wy, wywrzeć nacisk na premierze Sunaku. Powiedział, że dwa lata temu opuściłem parlament brytyjski z pyszną angielską herbatką, a w tym roku będę opuszczał brytyjski parlament, dziękując wszystkim za potężne angielskie samoloty. Tak też podsumował to właśnie Zełenski w brytyjskim parlamencie.
No a po brytyjskim parlamencie przyszedł czas na spotkanie z królem Karolem trzecim. Czy już są znane kulisy tego spotkania? Czy wiemy, o czym obaj dżentelmeni ze sobą rozmawiali?
<laughs> Tutaj no, zwykle audiencje u króla są też objęte tajemnicą, także bardzo mało wiemy na ten temat. Natomiast w tym przypadku Pałac Buckingham wystosował takie krótką, krótką informację na temat tego, o czym ogólnie rozmawiali, rozmawiał prezydent Zełenski z królem. I Buckingham Palace, Palace powiedział, że para rozmawiała o konflikcie na Ukrainie i roli, jaką Wielka Brytania odegrała we wsparciu Ukrainy. Również prezydent Zełenski opisał perspektywę audiencji z królem. Powiedział, że to będzie dla niego bardzo szczególne wydarzenie, że król jest pilotem sił powietrznych, a dziś na Ukrainie każdy pilot jest królem. Powiedział też, Zełenski powiedział w parlamencie brytyjskim, że podczas spotkania audiencji podziękuje królowi za wsparcie, jakie okazał Ukrainie, kiedy był jeszcze księciem Walii. No i wiemy też z tej pierwszej takich momentów, kiedy się spotkali, że król bardzo ciepło przywitał Zełenskiego, szeroko się do niego uśmiechnął, przyjął go w, w pokoju pałacowym z tysiąc osiemset czterdziestym czwartym, z tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku i powiedział do niego, król powiedział do Zełenskiego, wszyscy się o ciebie martwiliśmy, od dawna mój kraj, cały czas myślimy o Ukrainie. Także tyle wiemy. Później spotkanie już odbywało się za zamkniętymi drzwiami na osobności. Wiemy, że później jeszcze dołączyli do króla i do Zełenskiego sekretarz króla, jego małżonka, małżonka królowa, a także szef kancelarii prezydenta i minister spraw zagranicznych Ukrainy. Rozmowa trwała trzydzieści minut przy herbacie angielskiej w pałacu Buckingham. Następnie zaproszeni zostali na, roz-, na koniec rozmowy inni przedstawiciele rządu ukraińskiego, ażeby mogli po prostu zostać przedstawieni królowi, zrobić sobie zdjęcie i na taką po prostu nieformalną rozmowę. No i po trzydziestu minutach ta rozmowa się zakończyła i wszyscy już wrócili do, do swoich innych obowiązków.
Agnieszko, pytałem ciebie już o prasę, pytałem ciebie o te formalne aspekty, a teraz chciałbym ciebie zapytać tak całkiem prywatnie. Wiem, że też korzystasz z mediów społecznościowych, przeglądasz Twitter, Facebook i inne media społecznościowe. Co się mówi na temat wśród mieszkańców Wysp Brytyjskich na temat wizyty prezydenta Ukrainy? Czy on też jest tam postrzegany jako taka gwiazda rocka, jako wybitna postać? Czy tym faktycznie żyły również, opinia publiczna też tym żyła, czy raczej ten temat był gdzieś nagłośniony przez oczywiście media, ale nie do końca tak obywatele się tym zainteresowali?
Tak, bardzo, na pewno. Wielka Brytania i społeczeństwo brytyjskie na pewno nie jest krajem, które uważa, że, ta, że wojna na Ukrainie nie jest ich sprawą. Także na pewno jest bardzo duże zaangażowanie, zainteresowanie społeczeństwa brytyjskiego. Społeczeństwo brytyjskie też śledzi cały czas oczywiście to, co dzieje się na Ukrainie. Brytyjczycy też najnowsze sondaże w ogóle pokazują, że Wśród brytyjskiej opinii społecznej wsparcie dla Ukrainy nadal utrzymuje się na bardzo wysokim poziomie. Zdecydowana większość popiera rolę Wielkiej Brytanii właśnie we wsparciu Ukrainy. Zdecydowana większość też, siedemdziesiąt sześć procent, jest też oczywiście zaniepokojona wojną i konsekwencjami, jakie ona może mieć w takich długoterminowym czasie. Natomiast zdecydowana większość popiera wysyłanie na przykład pomocy humanitarnej, żywności, lekarstw. Jeżeli chodzi o wysyłanie broni, no to popiera to pięćdziesiąt osiem procent społeczeństwa. Społeczeństwo też jest świadome tego, jaki jaki wpływ na gospodarkę brytyjską ma niestety wojna, ale pomimo tego właśnie wpływu na, na gospodarkę, tych kosztów ekonomicznych, nadal wiel-, większość społeczeństwa popiera rolę Wielkiej Brytanii we wspieraniu Ukrainy. I pojaw-, mimo tego...
Agnieszko, i tutaj postawimy kropeczkę. Myślę, myślę, że to jest ładna puenta.
Dobrze.
Bardzo ci dziękuję za tę bardzo obszerną relację o aktualnej sytuacji, o komentarzach, o tym, co się mówi na Wyspach Brytyjskich. Od Agnieszki O'Connor mogli Państwo przed chwilą usłyszeć. Agnieszko, bardzo ci dziękuję. Cieszę się, że mogliśmy porozmawiać. No i cóż, do zobaczenia na naszej antenie. E, trzymaj się. Dobrego dnia.
Dziękuję serdecznie. Dobrego dnia również życzę.